Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj idziemy jakby... <clears throat> Nie wiem, jakby to nazwać, bo jakby to było codziennie, to bym nazwała to kalendarz adwentowy Horse Valley, ale to jakby nie jest codziennie, bo dwa dni temu jakby był, pojawiły się te psy, zwierzęta i teraz pojawił się ten konik, więc dzisiaj może uda nam się odblokować tego konika, tego pierniczka. Zobaczcie, jaki on jest słodki i bardzo piękny. Mm. <clears throat> Kurde, jak mi te nitki znajdą. No, zniknijcie, proszę. On jest mega ładny i bardzo bym go chciała. I kochani, e, ja to nagrywam ogólnie, jest dwudziesta druga. E, I możecie mnie trochę słyszeć inaczej, bo ponieważ jakby tracę głos, mam taką chrypę. Jakby jestem trochę chora, bo mnie tylko gardło boli, mam kaszel i takie tam. Ale, mm, oj piesku, troszkę mi tu przeszkadzasz. No ale dobra. Mm. I mam tą chrypę, więc możecie mnie trochę inaczej słychać. Mogę też mieć inny głos, więc... A, tak. <laughs> Mam, mm, mam teraz na gardło, wiedziałam, jeżeli to już przestanie działać, to znaczy, że no, przestała działać tabletka i a, tracę głos. I będzie mnie inaczej słychać. A, więc co? Bierzemy prezent od Mikołaja. Wzięłam już go? Czy co? Czekajcie. O Boże, czekajcie. Jestem już, kochani. I już wiem, o co chodzi. Po prostu nie dostanę tego prezentu. Nie wiem czemu. I inni dostają prezenty, właśnie inni nie, więc o to się nie martwcie, że nie dostaniecie prezentu od Mikołaja. Ehm, bo to nie dostaniecie, trudno, ale macie, możecie też mieć szansę na zdobycie piernika, więc o to się nie martwcie. Jeżeli prezentu nie dostaniecie, no to teraz wam pokażę, co zrobić, żeby... Mm, co zrobić dalej, jeżeli nie, nie ma się prezentu, bo ja też nie dostałam. E, więc teraz wam pokażę. <laughs> Więc e, e, tam pisało... Mm, mm, tam pisało, że... E, <clears throat> dobra.
Tak, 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 nagrywam na YouTubie teraz. Tylko mm, jeżeli muszę też pić, więc jeżeli będziecie jakieś dziwne dźwięki słyszeli, <laughs> to właśnie to moja butelka Daffy <laughs> takie robi, ale gdzieś to będę wam tutaj dawała, że piję, żeby nic dziwnego nie wyszło. E, więc tak, moje gardło trochę mnie zawodzi, ale jest dobrze, jest dobrze, coraz lepiej jest przynajmniej. <laughs> Ale czekajcie, tylko dodam do znajomych i już jedziemy dalej. Eee, dobra, jest. Jedziemy dalej. Jeżeli macie prezent... E, dobra, powiem tak. Osoby, które nie mają prezentu, mają jakby szybciej. Mają jakby szybciej robotę do, do zrobienia. A osoby, które mają prezent, no może tam dwie minutki jazdy mają. <laughs> Ale już wam o to, to tłumaczę. E, dobra, no to najpierw dla osób, które mają prezent. No to jeżeli macie prezent od Mikołaja, to prosto co robicie, to jedziecie do domku wiedźmy. Pierwsze co robicie. Jakby musicie tam pojechać, bo bez tego wam nic nie wyjdzie. I ten prezent jakby dajecie um, tej babuszce tutaj, tej Matyldzie dajecie. I, um, i tyle. I dajecie i wtedy wam się pokazuje piernik. Mi już się pokazuje, mimo że nie mam prezentu. E, I co? Jeżeli e, osoby, które nie mają prezentu, po prostu nie muszą tu przychodzić, e, bo już oni mają jakby, tylko wystarczy, że zajdzie do książki, piernikowy konik już jest, to dobrze. <clears throat> Tutaj mam też pierniczkę za ziemniaczki. I czekajcie. Dam jeszcze te ziemniaczki, bo tam pisał ogólnie, jak zdobyć konia, no to e, głównie to jedzenie właśnie, żeby dodać, dodawać. Tak, jedzenie. E, no ale myślę, że ziemniaki to są jedzenie, więc dodam i zobaczymy. Najbardziej podobno sprawdza się pizza, którą trzeba kupić i ona jeszcze nie jest tania. W ogóle mleko to jest tanie przy tym, serio. To ta pizza to chyba kosztuje dwieście coś, więc mleko, jeżeli zdobywaliście dla ducha, to, to było bardzo opłacalne, bo jeżeli teraz widzę na pizzę, to jest jakiś szok. No ale dobra, zobaczcie. Już od razu dziesięć procent piernika, dziesięć procent roteli i osiemdziesiąt dziewięć snów. Więc y, prawdopodobieństwo jest takie, że traficie pewnie łapacza snu, bo dużo osób e, zdobyło, dwa, nawet znam taką osobę, <clears throat> która zdobyła, e, jak chciała zdobyć piernika, to zdobyła zamiast piernika, dostała dwie łapacze snów. Więc e, myślę, że trochę szkoda, że właśnie nie zrobili tak, że mm, jeżeli się zbiera tylko na piernika, to jest tylko na piernika. No ale z drugiej strony, jeżeli chcieli właśnie mieć e, koszmara, no to mają jakby dwa. Więc później mogą sobie sprzedać i myślę, że to jest opłacalne. Bo pięćdziesiąt tysięcy za konia, mega sztos. Za jednego. No dobra, idziemy po pizzerkę. <laughs> um, możemy też spróbować inne rzeczy, ale zobaczymy, czy w ogóle to się uda. Um, no więc tak. <laughs> Dobra, pizzę mamy tu. Możemy też kupić lody, ale czy to się opłaca? Nie wiem, zaraz zobaczymy. E, jedziemy teraz tu. Jesteśmy. Uhu. Mamy pizzerkę i zobaczcie, ona jest sześćset złotych. Ja cię pierwszy raz. Jakby, mój Boże, mój portfel mnie bardzo zaboli i szczerze, szkoda mi trochę tej kasy, bo no, tyle za pizzę. Możemy kupić tylko, czekajcie, mam siedemdziesiąt trzy tysiące, siedemdziesiąt trzy. No, kupiłam dziesięć i już mam. Ech. Dobra, zobaczymy ile jeszcze lody. Jeszcze pojedziemy do jednej budki i tam może weźmiemy jedzenie. No budki trochę, lody trochę bardziej opłacalne. Też kupimy dziesięć. Ajajajajaj, nie wiem, już tyle kasy. Jakby, przepraszam was, że tak mówię. No ale to moje gardło. <clears throat> Ej. <clears throat> Będę tak czasami robić, więc nie bójcie. <laughs> Macie też czas, czasami tak, że jak macie gardło, was boli gardło i e, macie kaszel, to macie też tak, że rano i wieczorem macie taką chrypę, że jakby nic nie możecie powiedzieć. Też tak macie? Boże, ja tak mam. <clears throat> I rano nic nie mogę powiedzieć. Znaczy mogę coś tam powiedzieć, ale mam taką chrypę, że masakra. Wieczorem, no też. O nie, tego nie kupuję. osiemset, Boże święty, to kupię. Dob- dobra, jedziemy to dać paniusi. Zobaczymy, co nam to da. Mamy, mamy dziesięć tego, dziesięć tego, dziesięć tego, więc zobaczymy. Wiem, że to mało, ale zobaczymy, może coś się uda. Może uda nam się zdobyć piernika w tym odcinku. Jeżeli nie, to zapraszam nas, was na kolejny odcinek, gdzie tam zdobędziemy po prostu już tego piernika. Musimy go mieć. I będę se flaki wyrzynać, żeby mieć tego piernika. Bo on jest... <clears throat> Boże, przepraszam. Myślałam, że będę chciała kichnąć, ale nie udało się. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Co chciałam powiedzieć? On jest taki mało piernikowy, ale jest piernik, okej? <laughs> Okay? Mega ładny jest. <clears throat> Boże, moja chrypa coraz bardziej się staje. W ogóle mam tak, że jeżeli dużo gadam, to właśnie moja chrypa właśnie się coraz większa robi. Więc coraz mniej, no, gadam. Dobra, dziesięć, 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 zobaczymy, co da. Pamiętajcie, mamy osiemdziesiąt łapacza snów, dziesięć i dziesięć, osiemdziesiąt, dziesięć i dziesięć. Zobaczymy, co to da. <clears throat> Mieliśmy osiemdziesiąt na łapacza snów, osiemnaście latarni i osiemnaście piernika. Tu nam dało osiem, osiem, a to się zmniejszyło. Więc troszeczkę lipa. Yy, nie wiem, co teraz robić. Czy robić jakby ziemniaki, czy kupować jakby. No trochę mi też szkoda kasy. Ziemniaki by były bardziej opłacalne, więc teraz nie wiem. No bo tu mamy jeszcze dużo do tego piernika jakby, nie ukrywajmy. Nie ukrywajmy, mamy dużo do tego piernika. Jest problem, bardzo duży problem. Więc co? <clears throat> Jeżeli już zdobędziecie tego piernika, e, to będziecie mieli takiego pierniczka w plecaku, już wam mówię. Będziecie mieli takiego pierniczka tutaj w plecaku i wtedy jedziecie do Mikołaja, stajecie obok piernika i ten, wiecie, ten koń, jak zawsze robi się taki biały, taki fu do góry tak jakby. I powiązanie z nim jakby, więc yy, dopiero wtedy macie tego konia. <laughs> Więc co, jedziecie tu dla osób, które mają prezent, jadą tu, dają prezent tej pani. Ona tam coś tam robi, coś tam pokazuje właśnie. No, mówi, że już możemy zbierać te dla piernika i potem kup-, kupujecie jedzenie lub e, co tam posadziliście, dajecie to i mamy e, piernika. O, dla osób, które nie mają prezentu, od razu mogą kupić albo uzbierać, zawieźć i mają piernika i zawieźć do Mikołaja tam i odebrać tego konia. Więc to. <clears throat> Myślę, że <clears throat> to jest takie mało skomplikowane. To jest bardzo proste.
Mm. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał i że e, lubicie takie świąteczne filmiki. Mam nadzieję, że Horsebalej coraz więcej będzie tego robić, takiego kalendarza jakby. Że będzie coraz go więcej. O, śnieżek zaczął padać. Tak pięknie się teraz zrobiło. O, nie, jeszcze pada. <laughs> Już myślałam, że nie pada. E, mam nadzieję, że Horsebalej zrobisz więcej tych dni i będzie więcej odcinków właśnie z, yy, świątecznych. Jeżeli tak, no to zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo odcinki są codziennie o godzinie szesnastej. E, teraz e, to mm, się dzieje, bo wcześniej miałam problem z internetem, ale już jest git. Mam nadzieję, że nadal będzie. Mam nadzieję, że nie... E, mm, znowu mi się nie zepsuje przez to, co powiedziałam. E, więc sam. Do jutrka, bye! Albo dzisiaj jeszcze jeden odcinek wleci, więc możecie, jak coś, to już macie e, premierę ustawioną, więc sprawdźcie na kanale, czy jest premiera. Jak jest, to znaczy, że będzie odcinek. Jak nie ma, to znaczy, że nie będzie, więc nie musicie czekać. Więc co? Widzimy się zaraz albo jutro. Bye!
Tererem, tererem. Ktoś taki jak ty, tererem, tererem.